SmogRUN, już trzecia edycja tego biegu manifestu symbolicznego, ma na celu pokazanie to, że problem smogu, choć coraz bardziej dostrzegany przez społeczeństwo, przez polityków samorządowych w naszym mieście, nadal istnieje i nadal oczekujemy aktywnych antysmogowych działań ze strony władz. Oraz oczywiście chcemy podnieść świadomość wśród mieszkańców miasta.
Naprawdę rano jak się wybiegnie pobiegać, to się czuje ten po prostu smród taki w niektórych miejscach, a szczególnie tam, gdzie najwięcej jest tych takich, ja to mówię, małych producentów mebli, bo oni palą odpadami. A to chemia, sam klej.
Widzimy, że ta presja ma sens, tak? Gdyby nie działania RAS-u, to tych 3 milionów złotych na Radomsko bez smogu by pewnie nie było. Czego oczekujemy? Przede wszystkim działań proekologicznych związanych z zadrzewianiem przestrzeni miejskiej, z utrzymaniem tej zieleni tam, gdzie jest to tylko możliwe do utrzymania, nie betonowaniem wszystkiego. Czyli to są takie małe rzeczy, które jak najbardziej pomogą w tym, żeby to powietrze w mieście było lepsze.